Witam Was na kanale Tarot z Planem Duszy w takim pokazie kart, kart czy właściwie gry, bo tutaj mamy grę, to jest wyrocznia, gra wyroczni, taki system, który właśnie został wyprodukowany przez Alleyman, czyli tego artystę, którego po raz kolejny wsparłam na Kickstarter. On zestawy takie bardzo ciekawe robi. Mam już jego karty Tarota i wyrocznie. Możecie sobie zerknąć w playliście. I teraz mamy grę, którą jeszcze trzeba otworzyć. Widzę, że mi się trochę już kończy bateria w mojej kamerze. No ale może jeszcze zdążę. Jak widać, są tutaj młodzi ludzie. Wygląda to na taką grę dla dzieci. To jest sześćdziesiąt sześć kart wyroczni, które przynoszą radość i można nimi grać, wróżąc. Można zadawać pytania. I tutaj są poetyczne jakieś pytania o życie. To jest radość dla tych, którzy będą chcieli popatrzeć. One są licencjonowane, karta, każda karta z wcześniej wydanych kart Tarota i wyroczni, a także z gier. Także to jest tradycja Alleymana, że on takie karty wykorzystuje właśnie wcześniej stworzone. Tutaj mamy książeczkę Goals, czyli można by powiedzieć jakieś duchy może? Ghost? <laughs> Chociaż to nie jest dobry, literówka dobra na, na duchy, ale no dobrze. Widzicie, tu znowu ta folia, więc zmaganie z folią. Może teraz tutaj, o, łatwiej będzie. I już otworzę. Dobrze, czyli książeczka. W każdej z tych talii, przynajmniej teraz, są takie książeczki. Wcześniej w tej pierwszej, którą tu może filmik dam, jest taka, taki notatnik. A tu tak jak zawsze książeczka, a to fajne. Czyli można grać tym zestawem. Zobaczymy, pokażę Wam te karty, bo mam wrażenie, że mi się kończy to takie to ze środka, z tego pudełka. Mam wrażenie, że mi się szybko skończy bateria, bo już nagrywam trzeci filmik, więc może być kiepsko z baterią. A chciałabym to też wrzucić na kanał, żebyście po prostu zobaczyli, jakie fajne są te karty. Chcę się podzielić. Ok, to nie będę się rozdrabniać. To tutaj każdy rewers oczywiście będzie inny, tak jak widać. I karty też inne. W książeczce będą opisy. Ja na przykład z tej poprzedniej talii wyroczni to tylko jedną talię miałam. Także zobaczcie, ile jest tych wszystkich talii wyroczni i, i tarota.
E, I będę Wam pokazywać, e, tak rewersy też. E, będę kładła obok, więc będzie widać. Może troszkę przesunę, będzie łatwiej, tak centralnie na środku. Em, Tutaj mamy serce i miasto, mm, które jest pod tym, które jest na górze. Jakaś taka rewolucyjna talia. Tutaj jakieś króliczki i miłość. Oczywiście trzeba sięgnąć do książeczki. E, patrząc na te króliczki, mogę sięgnąć, żeby zobaczyć. E, tyle tylko, że nie wiem, jak się nazywa, więc, e, tylko w momentach właśnie braku nazwy mm, może być kłopot, żeby odszukać kartę w tej książeczce. Jest jakiś tygrysek też, on tu nie było. No właśnie, to, to jest jakby problem. Tutaj? Tu jest moc. Tutaj nie było. Nie ma. Wiecie, jako ostatnia zwykle się pokazuje, ale nawet nie jako ostatnia. No nic, e, jak znajdę tego króliczka, to mm, sprawdzę. Na razie e, będziemy patrzeć na to, co jest. Czyli mamy tutaj taki rysuneczek jakby dziecka. E, las. No to można różnie tłumaczyć. Tutaj widziałam ten las w książeczce, ponieważ jest na literę W. To od razu go znaleźć można. I tutaj mamy informację. To jest rysunek, który jakby taki jest, um, zafas-, taki jest zafascynowany naturą, e, okiem dziecka i zrobiony e, kredkami. I on, ten las jest żywy i ma ptaszki i w ogóle wszystko, co tam jest. A teraz jak w to grać? <laughs> Pewnie sobie jakoś to rozkładać. Tutaj są nadzieje i marzenia, które mamy jako dzieci. No to mówię, żeby z tym więcej zrobić coś, to potrzebuję spędzić z tym czas. Na razie przedstawiam Wam te karty, jak one wyglądają. Tutaj mamy moc, można by było sięgnąć do tarota i, i widzicie, moc jest wielka w każdym z nas, tylko nie zdajemy sobie do końca z tego sprawy. I to myślę, że czasem takie pogranie w takie karty, które mają swoje znaczenie, może bardzo mocno uwolnić niektóre rzeczy. Tutaj mamy wielką stopę, czyli pustelnika. <laughs> Bigfoot. <laughs> Ok, taki rewers. E, tutaj jest taki grajek, też ma ósemkę, można by powiedzieć, że jest to też moc. Ma moc, może sobie leżeć albo, albo i nie.
Fajny rewers. E, tutaj mamy Revelry. No to jest ucztowanie. Ale fajny też rewers. Tutaj jest taka, em, taka sowa ze stodoły. The Barnyard Owl. Tutaj głupiec. To jest pszczółka. I tam henge stone <laughs> w tle. Taka celtycka. To wewnętrzne dziecko, jak możesz je uzdrowić. Czyli ktoś, kto wyciąga tą kartę, rozumiem, że potrzebuje po-, popracować z tym dzieckiem. Prospering, czyli jak uruchomić, mm, taką fajną energię prosperity. Modlitwa. Co może modlitwa? Że może tutaj, y, nas uzdrowić i może nam właściwie, y, pom-, dopomóc, mm, wymanifestować rzeczy, e, większe niż my sami. Ok, teraz mamy zmianę. E, ko-, następny wymiar, czyli mamy tutaj te okulary do dwadzieścia cztery numer karty, okulary do, e, kina, <laughs> The New Arcana. Tutaj jakaś notatka. Mm, dużo takich splecionych paz-, takich, nie wiem, pazurów, <laughs> można to tak nazwać. Tutaj tworzenie, czyli kreacja. Bardzo fajne. Jakaś taka kolorowa właśnie baśń. Ja Was przepraszam, znowu ujada pies u, u mnie w tle. A, przepraszam. A tutaj mamy Dudusia na karcie. Przerwa. Przerwa na mopsa. Widzicie? Muszę aż tak zrobić. O, jest tu. Ale to oczywiście nie jest mój mops, tylko jest to jakiś mops, mopsik. Bardzo fajnie. Tutaj mamy Lu-, Lucy, tak jakby imię dziecka. Tutaj kogoś, kto sobie właściwie marzy, chodzi, pęta się też można powiedzieć, jest wszędzie i nigdzie. E, o! Wyciągnąłeś Jokera. Tough luck, czyli trudne szczęście. E, postaraj się potasować karty i wyciągnij jeszcze raz. O, ciekawe. E, to miasto musi upaść.
Taka sytuacja. Tutaj jest genera-, generation, czyli mm, mamy jakąś populację młodzieży, być może nowa generacja albo stara. To może być różnie. Jedna upada, druga powstaje. A tutaj jakiś kowboj albo, no na kowboja wygląda, albo Zorro nawet. Tutaj jest jakaś opowieść fantastyczna z tawerny. Jakiś mamy kociołek. Może talia kociołkowa. O, to, to jak ta strona wyjdzie, to nie ma drogi do domu. I kociołek nie, nie jest, nie pali się pod kociołkiem. Tu amator. <laughs> Wyobraźnia. Też ładne. A fajne, fajny rewers. Hobgoblin. Taki. E, tutaj mamy mm, jakąś twarz. Mamisia. To z tej samej talii. Tutaj są te dwie karty. Tutaj mamy wielkoludów, The Giants. I taki rewers. Dalej mamy tutaj jakąś nazwę Le Combat de Mars. Myślę, że tutaj jest jakiś wojownik i to jest francuskie słowo. Tutaj jest taki zestaw Monster Care Squad, czyli jakaś legenda i jakieś e, smoki. A z tyłu fajne te skały. zero pięć albo pięćdziesiąt. No, to może dużo oznaczać. Trzeba by zerknąć do książeczki, ale tak jak mówię, chcę pokazać karty. A tutaj jakiś jest trudny moment, bo mamy takie czaszki i szkielet z tyłu. Tutaj bardzo zawiła droga. Kiedy możemy zbudować drogę, to może mniej zawiłą. Numer jeden. <laughs> A tutaj też jest jakiś Rome. I jest ślimak, i jest wąż, i jest parasol i mnóstwo elementów, które pewnie dużo znaczą. Jester, czyli taki trickster, taki może y, właśnie trefniś albo clown.
Taki rewers. Biały smok. Raczej powiedziałabym, że smoczek. Tutaj blue, czyli niebieski, ale jest nie do końca niebieski. Koń w każdym razie. A to, to jest... Tutaj mamy pozytywny i ne-, negatywny aspekt tej karty. Czyli mamy takie, taką przeciwność, bycie mm, dumnym albo tutaj e, potrzeba mm, cierpliwości, a z drugiej strony jakiś e, rywal z dzieciństwa albo oponent, ktoś, kto ciągnie linę z drugiej strony. No to jest też ciekawe. Wyciągając tą kartę dopiero można pewnie grać dalej. E, tutaj mamy fazę księżyca i jakieś przebite serce strzałą, symbole. A tutaj o skrablach. Możesz y, Scrabble, scratch, możesz, aha, możesz atakować, właściwie można tak powiedzieć, drzwi, ściany, ale ty zawsze jesteś jakby zablokowany, jeśli nawet to robisz. Tak to ja zrozumiałam. Szybkie tłumaczenie, bo to jest bycie zamkniętym w klozecie, czyli w jakiejś szafie też. Ciekawe. Legislator, czyli ci, co tworzą prawo, mogą sprawdzić swoje notatki. A tutaj są jakieś um, sprawy prawne i kary. <laughs> Czyli legi-, le-, legislation to jest prawo, tworzenie prawa. E, holdings, czyli to, co mamy. Tutaj ktoś ma e, dymiący rewolwer. Kiedy dostajesz tą kartę, połóż swoją twarz na tym, co posiadasz. Aha, potem można zabić tego, kto robi e, mm, śledztwo. Kogoś innego. Aha. E, jeśli robisz śledztwo, odkryje się, kto mm, został zabity, inny niż ten, kto dał ci tą kartę. Tak przynajmniej jakoś to przetłumaczyłam, e, bardzo na szybko. E, jakaś karta posiadania jakiejś wiedzy <laughs> ukrytej. E, tutaj jest lustro. To musi być z jakiejś gry, mm, ale nie znam tych gier. Jedna i druga karta i ta też. Tutaj zmiana pamięci.
To nie znam tej nazwy. Jest tutaj jakiś wąż z tyłu. Trochę jak Dixit te karty wyglądają. Tutaj mm, dzieci motylicy. O, proszę bardzo, jaka paszcza. Um, tutaj mamy psy. Jakiś zespół albo klatka, ale to tak słodki w ogóle domeczek dla piesków. <laughs> Jesteś w takim miejscu, w którym wszystko jest spieprzone. Taka karta. No, może być ciekawy wgląd, prawda? Tak się złożyło, że musiałam przerwać ten pokaz i właściwie minęło kilka dni, żeby dokończyć. Tak życie czasami e, kieruje nami. Ale wracając już do oglądania tych kart, tutaj mamy kolejną, dwa razy niebezpieczeństwo. Tutaj jest jakaś sytuacja mm, z kolorową energią, ze strzelaniem. No, jakaś przemoc w każdym razie, bo tu piszę z tyłu broń. Natomiast tutaj mamy y, takiego y, tygryska, ale ten tygrysek wygląda jak raczej jak taki wkurzony tygrys, a, a nie tygrysek. A tutaj jest y, piłka z dżungli albo jakoś tak właśnie. E, w ten sposób tutaj jest karta Spinosaurus, pewnie z jakiejś gry albo z jakiegoś innego um, wydania. Na pewno nie były to karty do wróżenia. No to jest bardzo fajne. <laughs> A sama osobiście też robię na drutach, więc y, myślę, że to jest fajna praktyka. Tak, praktyka czyni mistrza i tu proszę, jakie zwoje później wychodzą i sploty. Fajne. E, tutaj e, policja, wesoła policja. Kiedykolwiek, e, kiedykolwiek będziesz e, mówił e, o wszystkich innych grach, że są lepsze, to mm, może by to być to również e, Monopol. Nie znam tej gry Werewolf, no ale może ja czegoś nie wiem. W każdym razie Werewolf to jest to, ale to takie, takie słowo, które mówi, że ten werewolf to tak nie do końca jest <laughs> fajny, tak mówiąc oględnie. Taki gówniany raczej. <laughs> A, czas, żeby tutaj zbudować granice. Ktoś sobie tu rysuje. To akurat takie miłe, chmurkowe rewersy.
E, tutaj dzikość. Nie wiem, co ma przedstawiać ta postać, bo jest to jakaś twarz, są też i rogi. A tutaj takie kwiaty. Pewnie w książeczce jest informacja. Tutaj ewidentnie mamy mm, wieżę z tradycyjnego tarota, która jest bardzo mocno mm, przebodźcowana albo jakoś tak zmodyfikowana. Jest tu wszystko na tej karcie. Wszyscy tu spadają na łeb, na szyję. No, no i fajnie. Może. <laughs> Tutaj mamy e, jakieś kostki. I ktoś sobie tutaj e, tak bazgrał po tym. Rysował, jakieś tam wyliczanki sobie robił. Tutaj mamy jakąś dwójkę. Mm. Właściwie zerknę do tej książeczki i zobaczę, co to ma oznaczać. The wow, the vow jest, to, the vow to się tak powinno powiedzieć, jest ostrzeżeniem przeciwko przyrzekaniu czegoś, a specjalnie czegoś wielkiego, czego nie można dotrzymać. Taka sytuacja. Aha, tutaj jakby jest z jednej i z drugiej strony to samo, tylko jakby z, pos, tutaj jest pasywne, a tu też pasywne. Aha. Kiedykolwiek inna karta będzie odwrócona, mm, przeznaczenie może, można z przeznaczenia odwrócić tą kartę, ale jak się odwraca, to jest właściwie to samo, tylko w innym kolorze. No pewnie są jakieś zasady tej gry, podejrzewam. Tutaj są jakieś ekstremalne rzeczy, a, mm, nieczytelne dla mnie. Tutaj mamy agencję Trójkąta. No, można bardzo różnie odczytać, powiem szczerze. E, tak, dobra. Tutaj mamy uderzenie gliniarza. Żeby uniknąć aresztowania, um, przesuń się o dwa miejsca, jedno miejsce od tego, od tej os-, od, pewnie na planszy jest jakaś gra i to jest jakiś pościg. To się pewnie ta gra tak nazywa, Shimi. No, ciekawe. Alicja i zniknęła.
Alice is missing, czyli mamy jakieś tutaj zdenerw-, mamy jakieś zdenerwowanie pewnie i przestrach. Teraz nie wiem, to pewnie jest rewers. Ale te karty są tak poukładane właśnie. Można uznać, że mm, mm, jest to chaos. Można oczywiście. Dzieci na rowerach. Aha, to też jest jakby z tej samej bajki. Tak przynajmniej to wygląda. Okej. Widzę, że moja lampa się tutaj coś zanadto pali. E, no nic, przetasuję te karty. Mm, tutaj niespecjalnie jest chyba co czytać z nimi, bo, y, można je tylko pokazać, rozłożyć, ponieważ one są takie, no, dziwne, z gier różnych zbierane, ale to taka uroda właśnie tego, tego kto tworzy. O, moc nam wyszła, bo weszliśmy w znak raka, y, przepraszam, <laughs> lwa. A, aha, tutaj muszę zmienić jeszcze widoczność. Um, mi się podoba, e, akurat ten rewers, a to jest takie dziwne. Takie, y, karty, no, można by powiedzieć, dla zbieraczy. Tak wyszło. E, ciekawe to jest, bo można tutaj właściwie poznać różnego rodzaju twórczość. Ja nie mam ich wszystkich, ponieważ odkryłam, że w tej książeczce, mm, mamy też dodatkowe jakieś tutaj rzeczy. Oracle of Play, czyli wyrocznia, jakaś gra wyroczni. Astrologicznie tutaj jeszcze coś by było, czyli mamy wszystkie te znaki zodiaku, chyba tak podobnie jak w tamtej. Muszę aż zerknąć. Tutaj mamy tą wyro-, wyrocznię, którą oglądaliśmy wcześniej w tym innym filmiku, ale tutaj nie ma. A nie, też są właśnie. Tutaj, y, myślę, że to jest właściwie to samo. osiemdziesiąta ósma na osiemdziesiątej stronie. O, zobaczcie. Właściwie to, to odkryłam i jeszcze zobaczę w tą ostatnią, e, wejdę książeczkę i zobaczymy. I tutaj mamy ostatnią, strona osiemdziesiąt. Aha. Tutaj jest wyrwane, tego nie widziałam i muszę zgłosić się do tego pana, że tutaj takie coś. No nie jest to fajne.
Nie. Tarot ma inną książeczkę. I zobaczymy, ale widzicie, te dodatki moim zdaniem są wszędzie. Czyli książeczka nie jest sama w sobie taka sama, e, tylko te dodatkowe, bonusowe, ten właśnie astrologiczny bonus e, i chyba jeszcze jeden, chociaż może nie. Ponieważ e, one są też inaczej później kolorowane, są na przykład na stronie dwudziestej drugiej, zobaczymy. I myślę, że mamy właśnie tak, mamy inne karty, czyli mamy karty, które przynależą do odpowiedniej talii. Także no fajnie. Tylko te bonusowe tak wyszło, tak? Czyli mamy tutaj każda książeczka należy do innej talii, natomiast sam koniec, sama końcówka pokazuje właściwie te bonusowe dodatki, których ja nie mam. I jakoś tak na razie nie, chyba że napiszę do tego pana i, i zobaczymy, co on mi odpowie. A może się skuszę, ale nie jestem pewna. Nie wiem, czy mi jest to do czegokolwiek potrzebne. To tyle w zasadzie w tej podróży przez te trzy zestawy. Życzę Wam bardzo udanego dnia i do zobaczenia w czytaniach Tarota.